Lumos Maxima. Lumos Maxima. Jak tam jest?
Odjazdowo, ekstra! Mumie, grobowce, nawet parszywkowi się podobało.
A wiesz, że Egipcjanie czcili koty?
Tak, żuki gnojarki też.
Jak miło cię znów widzieć.
Są w ministerstwie takie osoby, które stanowczo nalegały na to, abym ci tego nie mówił. Ale sądzę, że powinieneś znać fakty. Jesteś w niebezpieczeństwie. Mówię serio.
Tylko to, że uciekł z Azkabanu.
Wiesz dlaczego? 13 lat temu, gdy załatwiłeś...
Voldemorta?
Nie wolno tego wymawiać.
Przepraszam.
Gdy załatwiłeś, sam wiesz kogo, Black utracił wszystko, ale do dzisiaj jednak pozostał wiernym sługą. I wyobraża sobie, że ty jesteś jedyną osobą, która może przeszkodzić, sam wiesz komu, odzyskać moc. I właśnie dlatego Sirius Black uciekł z Azkabanu, żeby cię znaleźć.
Chyba raczej, że mnie nie aresztowali.
Ale by było. Nawiał z więzienia, żeby cię dorwać.
Tak.
Ale chyba go złapią. No przecież wszyscy go szukają.
Jasne! Wiesz o tym, że jeszcze nikomu nie udało się uciec z Azkabanu? A ten morderca jest pierwszy.
Słuchajcie. O kurczę blade! Co się stało?
Dziękuję.
Witam w Błędnym Rycerzu, nadzwyczajnym środku transportu dla zagubionych czarodziejów i czarownic. Ja nazywam się Stan Shunpike i dzisiaj będę pańskim przewodnikiem. A ty co tak leżysz? Po jakie licho? Skakuj no już! Mam wysłać specjalne zaproszenie? Widać tam co? Dalej, no już, przechodź, przechodź. Możemy jechać, Ern.
Ta, pal opon pierni! Będzie bardzo bombowo!
Mówiłeś, jak się nazywasz?
Jeszcze nie.
No a dokąd cię niesie?
Do dziurawego kotła. Do Londynu.
Słyszałeś, Ern? Dziurawy kocioł w Londynie.
Dziurawy kocioł, jak podadzą ci grochową, zjedz, zanim ona pożre ciebie!
A Mugole nie widzą nas?
Mugole! Oni nie potrafią patrzeć.
Nie,
Expecto patronum!
Tak.
Szlamy, wilkołaki, zdrajcy i złodzieje. Gdyby moja pani wiedziała, jaki element wpuścili do jej domu, co by powiedziała biednemu stworkowi? Ach, co za wstyd.
Męty.
Spokojnie, pani.
Wstrętne szumowiny plugawią gadziny dom moich przodków.
Stworek jest z panią.
Co to jest za miejsce?
Kwatera główna.
Zakonu Feniksa. To tajne stowarzyszenie. Dumbledore je powołał do walki z sam wiesz kim.
To naprawdę bardzo dziwne.
Zostanie pan wydalony.
Przed całym Wizengamotem. Pociąg! Pod ziemią! Genialni są ci Mugole.
Na liniach Hammersmith Circle.
Czyś ty kompletnie zdurniał? Rozwalisz całe przedsięwzięcie.
Co ty tutaj robisz? Ktoś może cię zobaczyć.
Musiałem się przecież odprowadzić. Czym jest życie bez ryzyka?
Nie chcę, żebyś znowu trafił do Azkabanu.
O, nie przejmuj się mną. A zresztą chciałem ci jeszcze dać to. Pierwszy skład Zakonu Feniksa. Marlena McKinnon 2 tygodnie po zrobieniu zdjęcia już nie żyła. Voldemort zabił całą jej rodzinę. Frank i Alicja Longbottom.
Rodzice Neville'a.
Spotkał ich los o wiele, wiele gorszy niż śmierć. Minęło 14 lat. Nie można tego zupełnie wykluczyć. Zatrzymaj to. Bo w końcu teraz nadeszła wasza kolej.
Napiszę do was.
Dziwię się, że ministerstwo dalej cię trzyma na wolności. Ciesz się z tego, póki możesz. Mam nadzieję, że w Azkabanie szykują dla ciebie cele.
To tylko Malfoy. Zwykła świnia.
Cześć wam.
Cześć, Neville.
Cześć, Neville.
Co to jest?
Wcale nie zwariowałeś. Ja także je widzę. Jesteś tak samo normalny jak ja.
Uczcie się pilnie, a otrzymacie nagrodę. Lenie i nieroby niestety poniosą przykre konsekwencje.